Cześć, witajcie. Dzisiaj BYD Sealion 7 zapraszam. Po modelu BYD Seal wiele osób prosiło o SUV-a BYD. Proszę bardzo, oto SUV BYD Sealion 7. W pełni elektryczny SUV, samochód mega wygodny, komfortowy, o czym za chwilę sami się przekonacie, w pięknym kolorze Polar White. W tym miejscu pragnę bardzo serdecznie podziękować firmie Garcarek BYD Ociąż za możliwość wykonania tej recenzji. Jest to duży SUV coupé o długości 4,83 m. Wersja wyposażenia to Excellence. Jak Excellence to all-wheel drive, jak all-wheel drive to dwa silniki elektryczne. Silnik z przodu napędza oś przednią, silnik z tyłu napędza oś tylną, co oczywiste. Moc tego samochodu to 530 koni mechanicznych, a maksymalny moment obrotowy to 690 Nm. Szybki rzut okiem pod maskę. Co ciekawe, nie ma tutaj żadnego króćca, podobnie było w Sealu, tak samo jest w Sealionie 7. W tym miejscu nie ma żadnego króćca, pociągasz za dźwigienkę, podnosisz maskę, dwa siłowniki, a więc to co lubię. Przedni bagażnik o pojemności 58 litrów. Tu tylko i wyłącznie możliwość nalania płynu do spryskiwaczy, reszta Cię nie interesuje. Kable, ładowarki, wszystko możesz schować optycznie. Ten bagażniczek wydaje się bardzo duży. I to, co zawsze mówię w samochodach pochodzących z państwa środka, każdy element praktycznie jest znakowany numerem VIN. Bagażnik o pojemności 520 litrów. Inne źródła mówią, że o pojemności 500 litrów. Nie kłóćmy się o te 20 litrów, czy 500, czy 520. Myślę, że dla czterech osób starczy. Regulowana wysokość podłogi, sztywna półka. Co tu jeszcze? Takie duże zagłębienie, kable, ładowarki, wszystko znajdzie swoje miejsce. Nie musi być z przodu, może być z tyłu. Podobnie jak w Sealu, tak samo i w Sealionie 7 możesz sobie ładować zewnętrzne urządzenia za pomocą samochodu, jeżeli braknie Tobie prądu, na przykład przy wichurze. Wielogłośnikowy zestaw audio firmy Dynaudio. Subwoofer w tym miejscu, głośnik w tym miejscu, głośnik w tamtym miejscu. Jest ich całkiem sporo, gra to ładnie, nie pokażemy ze względu na prawa autorskie. Jeśli chodzi o klapę bagażnika, jest ona otwierana i zamykana w pełni elektrycznie, podświetlanie czerwone, a jak zamykana elektrycznie, to oczywiście konsumencki test Radka. Mega czuły układ, tak na piątkę z plusem. Prezentowany egzemplarz w wersji Excellence jeździ na dwudziestkach, ogumienie marki Michelin, rozmiar ogumienia to 245 45 na 20, piękny wzór alufelg, czerwone zaciski. Powiem, że to ogumienie lekko szumiało w trakcie naszych jazd recenzyjnych, o czym dowiecie się w dalszej części recenzji. BYD Design, takie emblematy na prawym i lewym błotniku. To oczywiście nie jest wersja wyposażeniowa tego samochodu, to informacja o tym, że jest to własny projekt koncernu BYD. Podobnie jak w Sealu, logo BYD na klamkach i podobnie jak w Sealu głębia zamykania drzwi. Mam na myśli limuzyny z lat 90., a wszyscy doskonale samochody z lat 90. wspominamy. Grubość lakieru średnio około 120 mikronów, prawidłowa wartość. Tak wygląda byt Sealion 7 wieczorową porą. Oczywiście gościmy dzisiaj w studio Autopartner Garcarek. Idealne warunki do wykonywania naszej pracy. Full LEDy matrixowe z przodu. Bartku, pokaż wnętrze. Wnętrze ambientowe, mnóstwo kolorów podświetlania. Ekrany można ściemniać, rozjaśniać, tak żeby nie raziły nocą w trakcie jazdy.
Oświetlenie do góry w pełni LEDowe. Jeśli chodzi o te lampeczki, to one skutecznie oświetlają kabinę pasażerską. Drugi rząd siedzeń. Tu fajne lampki LEDowe na dołach drzwi. Wszystko widać dobrze. Jeszcze tylko światła z tyłu. Motyw, kropla wody, widać kropelki. Pas LEDowy w poprzek klapy bagażnika. Nacisnę stop. Włączę awaryjki, żebyście mogli zobaczyć, jak świecą kierunkowskazy. No i światła, gdy hamujesz. Drzwi otwierają się pod takim oto kątem, bardzo szeroko. Foteliki, isofiksy wepniesz bez problemu, isofiksy z tyłu, na fotelu z przodu również isofix, a więc trzy foteliki można wpinać. Nadwozie dookoła oplastikowane, to ładnie licuje z tym kolorem. U dołu drzwi listwy, a więc jeżeli jest brudno na zewnątrz, deszcz pada, śnieg, to nie ubrudzisz sobie nogawek. Wszystko ładnie zabezpieczone. W trakcie recenzji to my z Bartkiem tu i ówdzie musimy zajrzeć. Czasami cię musimy mocno nagimnastykować. Bateria ładnie osłonięta, solidna osłona, a tu taki uchwyt, na przykład do podnoszenia samochodu na dźwigniku samochodowym, potocznie mówiąc podnośniku. I to jest tak zrobione, jakby ktoś wziął szlifierkę kątową i w tym miejscu to wyciął. Szlifierka kątowa potocznie nazywana gumówką. Tak to wygląda. Zobaczcie, ale szukamy nie tylko samych dobrych cech, również tych słabych cech. To wycięcie w tym miejscu mogłoby być wykonane nieco lepiej. Pamiętacie Seala? Tam się zachwycałem wnętrzem. Tu jest o klasę lepiej. To wnętrze jest klasą samą dla siebie. Świetne materiały, świetne przeszycia, mega dobre spasowanie. Wszystko takie, jakbyśmy chcieli, żeby było w każdym samochodzie. Tu jest nieco bardziej twardo. Taki, można powiedzieć, plastik, ale absolutnie nie jest to plastik fantastic. Butelka 0,3 litra zmieści się w kieszeni bez problemu. Kieszeń podgumowana, to bardzo dobrze. No i to, co mówię często w tych samochodach, każdy praktycznie element znakowany numerem VIN. Popatrzcie na tapicerkę foteli, skóra Nappa w wersji Excellence. W tańszych wersjach nie jest to skóra Nappa. Wygląda to bardzo dobrze, ale materiał nieco gorszy. Tutaj jest wyśmienicie, eleganckie przeszycia, oczywiście wentylowane, podgrzewane. Popatrzcie na te materiały wewnątrz. Tu wszystko jest bardzo szlachetne. To jest skóra. Kolumna kierownicy regulowana w dwóch płaszczyznach, jak to we wszystkich współczesnych samochodach, albo prawie wszystkich. Każdy znajdzie ergonomiczną pozycję. Pozycja w sam raz dla mojej postury, po raz enty powiem 1,88 m. Fotel szalenie wygodny. Siedzi się tu bardzo wysoko. W tej chwili jest jego najniższe położenie, a mimo wszystko siedzi się bardzo wysoko. Miejsca na wysokości głowy tak na piąchę. Powiem, że jest dach panorama, jest roleta elektryczna. Pamiętacie, w Sealu tam była roleta zapinana ręcznie. Podnoszę się, bo siedzę bardzo wysoko.
I gdy maksymalnie uniosę fotel do góry, no to dla mojej postury jest za mało miejsca. Ale to jest maksymalnie uniesiony fotel. Jedna rzecz, sprawdzę, co się dzieje ze stopami, gdy wejdę za siebie, bo pamiętacie, w Sealu ciężko było z miejscem na stopy. No to w tej chwili fotel maksymalnie podniesiony. Na stopy miejsca mnóstwo. Gdy go maksymalnie opuszczę, za chwilę sprawdzę po raz drugi. Dla kogoś niskiego wzrostu to bardzo dobrze, że fotel ma taki zakres regulacji. Co tu jeszcze? No w każdą stronę jeździ w pełni elektrycznie i również tutaj podnóżek, a więc podparcie ud jest w pełni elektrycznie regulowane. To bardzo dobrze. W niektórych samochodach z państwa środka to podparcie ud jest niewielkie. Oni po prostu są chyba nieco inaczej zbudowani niż my, Europejczycy, a w tym samochodzie każdy sobie może to wyregulować i nie będzie narzekał na zbyt małe podparcie ud. Ponownie ustawiłem fotel dla mojej postury. Ponownie sprawdzam. W tej chwili jest maksymalnie opuszczony. Czy zmieszczę stopy pod siedzenie? Zmieszczę bez problemu. Bartku, przybliż. Jest o wiele lepiej aniżeli w Sealu. No i popatrzcie, ile tu jest miejsca na tylnej kanapie. Pozycja niemalże półleżąca. Można sobie regulować oparcie. W tej chwili oparcie pionowo. Jest to mało wygodnie. Muszę nieco skorygować to ustawienie. O właśnie. W tej chwili bardzo wygodnie. Dużo miejsca na wysokości głowy. Mnóstwo na wysokości kolan. Gazetownik, smartfonownik, tak bym nazwał to miejsce. Uchwyt na dwa smartfony bądź tablety. Kanapa na zewnętrznych siedziskach podgrzewana, stopień regulacji podwójny, raz, dwa, wszystko 100 na 100 funkcjonuje. Co tu jeszcze? Tu jakaś półeczka, dwa razy USB-C podświetlane, podobnie jak w Sealu, kratki nawiewów. Płaska podłoga na środku, mieszczę się bez problemu, nie szoruję łysiną. Co tu jeszcze? Na środku podłokietnik, dwa uchwyty na napoje, pod tą klapką taki mały schowek, ale wyłożony elegancką tkaniną. Brak przebicia do kufra, oczywiście oparcie składane 1/3, 2/3. Materiały świetne, podobnie jak z przodu, pasek ambientowy, tu fajny dekor, klamka działająca w taki oto sposób. Z przodu jest tak samo, Dynaudio, głośniczek, Dynaudio, większy głośnik, dosyć duża kieszeń i jest podgumowana. Sterowniki szyb i lusterek po lewej ręce kierowcy, jak w każdym samochodzie, ale jeżeli lubisz bajery, no to proszę bardzo, możesz w taki oto sposób dokonywać różnych zmian. Mam na myśli otwierać, zamykać szyby. Pamiętacie Seala, nie? Roleta zapinana mechanicznie. No to w Sealionie 7 jest inaczej, jest elektryczna. Można nawet otwierać w taki oto sposób. Wystarczy i z powrotem.
No jest to mega wygodne rozwiązanie i całe szczęście, że jest otwierana i zamykana elektrycznie. I tak jak w każdym odcinku, żeby recenzja była rzetelna, głośność pracy dmuchawy, pierwszy stopień, delikatnie słyszalna, jak to w elektryku, brak silnika spalinowego, a więc nie ma co zagłuszyć pracy dmuchawy, drugi stopień, trzeci stopień, czwarty, piąty, szósty, siódmy. Na siódmym biegu mega huragan, naprawdę mega huragan, a zarazem bardzo głośno. I podobnie jak w Sealu, pionowo bądź poziomo, co kto lubi. Odnośnie multimediów powiemy troszkę więcej w trakcie jazdy recenzyjnej, będziemy stali w korku, a wtedy będzie okazja, żeby coś tam więcej pokazać. W tym miejscu ładowarka indukcyjna na dwa smartfony, 50 W, ta z lewej strony jest chłodzona. Wybierak jazdy przód, tył, odrobina fortepianowej czerni, dwa uchwyty na kubki, regulowane podobnie jak w Sealu. Wysokość jaką chcesz, taką ustawisz. Miękki podłokietnik, bardzo głęboki schowek pod nim, wyłożony elegancką tkaniną. Jeśli chodzi o materiały, finezja, naprawdę jestem zachwycony. Przyjdź, sprawdź sam. Tu super dekor, troszkę to wystaje i można wadzić kolanem, jak ktoś ma mocno przesunięty fotel do przodu, ale tak to sobie zaprojektowali. Elegancki dekor, schowek przed pasażerem, dosyć głęboki, wyłożony elegancką tkaniną. Tunel środkowy szeroki, nie przeszkadza, absolutnie tutaj nie wadzę kolanem. Pod nim, jak to w elektryku, duża półka, dwa razy USB-C, slot na karty SIM i gniazdo 12V. Co mogę powiedzieć, jeżdżąc BYD Sealion 7? Nie, nie, muszę spolszczyć tą nazwę. Niech będzie BYD Sealion, ale 7. Tak sobie z Bartkiem jeździmy już od ładnych kilkudziesięciu minut. I powiem tak, nieco bardziej agresywnie interweniuje Lane Assist, aniżeli w Sealu, bo wszyscy ci, którzy oglądali Seala, to wiedzieli, że byłem tym samochodem zachwycony. Jeśli chodzi o jego jakość jak najbardziej, to powiem Wam, że tutaj to jest prawdziwy efekt wow. Pewnie mogliście to zauważyć w trakcie prezentacji. No jest lepiej jeszcze niż w Sealu, a zakładałem, że we współczesnych samochodach, w których wiele rzeczy w środku to zmielone butelki, to już tak dobrze nie będzie jak kiedyś w samochodach z lat 90., w porządnych limuzynach z lat 90. Okazuje się, że w Sealionie 7 tak właśnie jest. Jest tak, jakbyśmy chcieli. Po prostu materiały są naprawdę szlachetne. Znów ktoś może napisać w komentarzu, że słodzę. No nic nie słodzę, taka jest rzeczywistość. Przyjdź, sprawdź, przekonaj się sam. W takim razie biorę się za szukanie mankamentów na siłę. No i próbuję to zrobić i jak na razie kiepsko mi idzie. Jeden znalazłem już, mianowicie masa tego pojazdu. Oczywiście wiem, to jest samochód elektryczny, sama bateria waży mnóstwo kilogramów, ale ten samochód waży 2435 kg, przypomnę, wersja Excellence. No dla mnie to jest dużo. Taki samochód, gdyby ważył 2 tony, mógłbym się z tym zgodzić. Panowie, XXI wiek, samochód niesamowicie zaawansowany technicznie. Wypadałoby, żebyście zrobili coś, żeby masa ogólna tego samochodu była niższa. Jak wiadomo, niższa masa to w przyszłości niższe zużycie elementów zawieszenia i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Niższa konsumpcja energii, a o to przecież chodzi. A więc uważam, że takie samochody powinny ważyć maksymalnie 2 tony. Ale to jest taka tylko i wyłącznie moja dygresja, gdybym miał na siłę cokolwiek w tym samochodzie znaleźć, na minus. Tu również wspaniały zestaw audio Dynaudio. Dziękuję komentującym, którzy pisali komentarze pod Sealem, w szczególności panu Piotrowi. Piotr, miałeś rację. Nie wiedziałem, gdzie przykleić to Dynaudio. Miałeś rację pisząc, że kiedyś, kiedyś to było W Phaetonie, tak, Dynaudio było w Phaetonie, ktoś inny napisał, że jest to znakomity duński zestaw audio, jeżeli jeszcze jest duński, mieliście rację, ale spójrzcie, nie o samo Dynaudio mi chodzi. W tym miejscu na słupku A jest oko Wielkiego Brata, które co chwilę mi przypomina, że jestem zdekoncentrowany, a jak wiadomo, jeżdżąc w trakcie jazdy recenzyjnej, rozglądam się tu i ówdzie, stąd co chwilę informacja: skoncentruj się na jeździe. Wiecie doskonale, że lubię head-upy. Tutaj head-up wyświetla informację na szybie w kolorze. I tak jak dzisiaj jest mega słoneczny dzień, jadąc pod słońce, wszystko jest doskonale czytelne. Jeździmy po Kaliszu czy po Ostrowie Wielkopolskim, aktualnie po Ostrowie Wielkopolskim. Nawigacja na tym dużym ekranie dobrze się zoomuje, jest niesamowicie czytelna. Podobnie jak w modelu Seal, sprawdzamy, czy mają dużą powtarzalność. W tym przypadku powtarzalność jest duża, no i nawigacja działa tak samo poprawnie. Odnośnie tych upierdliwych gongów, które jak wiadomo są wymogiem homologacyjnym dla samochodów od roku produkcji 2024, to w Sealionie są one ciche, stonowane i nie drażnią uszu kierowcy. Samochód jest mega komfortowy w jeździe po mieście. Aktualnie przed nami próg zwalniający 25 na godzinę i powiem, że jest komfortowy, a jednocześnie sztywny, a fotele odfiltrowują prawidłowo resztki nierówności. No i jak to w każdym samochodzie elektrycznym, wewnątrz panuje błoga cisza. Stojąc w korku tylko słyszysz kierunkowskaz, a dokładnie jego tykanie. Podobnie jak to miało miejsce w trakcie prezentacji, muszę powiedzieć, że siedzi się tutaj bardzo wysoko. Obserwuję całe otoczenie z pozycji kogoś, kto jednak fotel ma umieszczony mega, mega wysoko w stosunku do zwykłych osobówek. Oczywiście jest to SUV, jak w większości SUV-ów siedzi się wyżej, ale w BYD Sealion 7 naprawdę siedzę wysoko. Nie, że jest niewygodnie, absolutnie nie. Duży zapas na wysokości głowy, fotel ergonomicznie ustawiony do mojej postury, wygodne siedzenie, ale wysoko umieszczone. Przed nami pokaz dynamiki, wjeżdżamy na S 50, 120, na razie tryb normal, przypomnę 530 koni, 690 Nm. No robi piorunujące wrażenie. Podobnie jak w zwykłym Sealu, ten jest nieco wolniejszy, 4,5 do setki, tam było 3,8, ale to 4,5 za świat wystarczy. Samochód jest szalenie wyrywny, a to był tylko i wyłącznie tryb normal, taki, w którym podróżujemy przez większość czasu. 120 na liczniku, ja już milknę. Średnio około 65 dB. Powiem, że słyszę wyraźnie powietrze opływające samochód. Gdzieś tu przy słupku A sądzę, że to jest powietrze, które omywa lusterko i gdzieś tam delikatnie z tyłu toczące się opony, czy szum wydobywający się z nadkoli, ale jest to bardzo delikatne. Najbardziej słyszę powietrze, które opływa lusterka. Często pytacie w komentarzach, gdzie znaleźć tabelę z pomiarami. W opisie do każdego filmu jest zaktualizowana tabela z wszystkimi pomiarami. Bartek to na bieżąco aktualizuje i powiem tak, odkąd mamy nowy sonometr, to już kilkadziesiąt odcinków, to BYD Seal jak dotychczas był najcichszym samochodem. Czy Sealion 7 przekłamuje? Mam na myśli prędkościomierz, już to sprawdzamy. W tej chwili stuwa w Sealionie 98, na smartfonie. 2 km na godzinę, a więc jest tak, jak być powinno. Prowadzenie pewne, dobrze utrzymuje zadany kierunek jazdy na wprost, jednak przy manewrach dosyć spore wychyły i nieco mało bezpośredni układ kierowniczy. Drugi pokaz dynamiki, selektor trybów jazdy, tryb sportowy, informacja, że sport, oczywiście skoncentruj się, Radek, tak, tak. Jak to wiadomo, robiąc recenzję, jestem troszkę zdekoncentrowany. SK przed nami i drugi pokaz dynamiki. Proszę bardzo, pocisk rakietowy. Po małej chwili 120, muszę gwałtownie hamować, przede mną samochody. Rewelacyjnie dynamiczny SUV. Popatrzcie, jak oni szybko się uczą. Pamiętacie Seala? Ta recenzja była całkiem niedawno. Tam był tryb Snowfield, jeśli chodzi o tryb zimowy. Tu już jest polska informacja śnieg. Już to przetłumaczyli. Oni się uczą w zaskakująco szybkim tempie. Trudno mi na razie odpowiedzieć na pytanie, jaki jest realny zasięg tego samochodu. Jest to całkowita nowinka zarejestrowana dosłownie kilka dni temu. Jego łączny przebieg to kilkaset kilometrów. W tej chwili poziom naładowania baterii trakcyjnej 66%, zasięg 305 km. Miejcie na uwadze, że jest to samochód demonstracyjny i pewnie ktoś, kto jeździł nim przede mną, bo gdy go dostałem, już miał ładnych set kilometrów przejechane. Podobnie jak ja, wykorzystywał jego walory jezdne, dynamicznie przyspieszał. Samochód długo w użyciu, robiąc recenzję. Także zakładam, że spokojnie tym samochodem nawet w jeździe autostradowej można pokonać ponad 300 km. Według WLTP producent podaje, że można nim pokonać znacznie, znacznie więcej. W łuku również prowadzi się bardzo pewnie, nawet przy wysokich prędkościach. Ktoś napisał komentarz w Sealu, jak jest przy prędkościach rzędu 170-180. No na takie pytanie nie jestem w stanie odpowiedzieć, bo w Polsce nie ma takich limitów, ale przy 120, przy dosyć dużym łuku samochód prowadzi się pewnie, nie ma tendencji do podsterowności czy nadsterowności. Jak jest przy wyższych prędkościach, nie potrafię odpowiedzieć. No i jest jeszcze jedna rzecz, na którą nie potrafię odpowiedzieć, a mianowicie jak taki samochód będzie wyglądał po kilku latach, czy po przebiegu rzędu 100, 100 kilkadziesiąt tysięcy kilometrów. To jest pytanie, na które dzisiaj nie odpowie nikt. Co jest zmorą współczesnej motoryzacji? Korki. Korki wszystkich nas smucą, ale nie mamy na to wpływu, szczególnie w ruchu miejskim w godzinach szczytu. Jest godzina 16. No to korki są nieuniknione. A jak korki, to dobry moment, żeby pobawić się wszystkim tym, co na pokładzie wozu się znajduje. Spójrzcie, ile kolejnych menu, ile podmenu w tym samochodzie jest. Każdy fan motoryzacji, co często mówię, może nie jedną nockę spędzić w swoim garażu i konfigurować wszystko według własnych upodobań. Interwał serwisowy 2 lata lub 20 tysięcy kilometrów, to w tym momencie widać. Pojazd head-up, wygodna jazda, oświetlenie, inteligentne podwozie, tryb wspomagania kierowania, tryb wspomagania hamowania. Wszystko to, co chcesz spersonalizować, to w tym samochodzie jak najbardziej możesz. BYD Sealion 7 na dziurach. Powiem, że przyjemnie. Sprężyste zawieszenie, ale jednocześnie przyjemne. Bardzo dobrze odfiltrowuje. A spójrzcie, jakie to są dziury. Pokaż, Bartku, to są ogromne wyrwy w tej polnej drodze. A resztki nierówności Odfiltrowuje fotel. Praca zawieszenia jednocześnie cicha, no i wewnątrz nic nie żyje własnym życiem. Obraz systemu kamer 360 stopni, duża przekątna, bo duży tablet i dobra jakość. Oczywiście to, co widać, czyli linie nałożone. Jeszcze jedna rzecz. Jak włączysz kierunkowskaz, obraz z kamery pojawia się na tym dużym wyświetlaczu. Lepiej by było, gdyby pojawił się tutaj. Tak to jest w koreańskich samochodach. BYD pojawia się na tym dużym pośrodku wyświetlaczu, a więc musisz oderwać wzrok od jezdni, żeby spojrzeć sobie ewentualnie, jeżeli chcesz oczywiście, co tam dzieje się za tobą. Odnośnie pracy zawieszenia, zarówno moje odczucia, jak i Bartka są takie, że zawieszenie w Sealion 7 pracuje ciszej od zawieszenia w Sealu. Dwa zdania tytułem podsumowania. Przyjdź, przekonaj się sam. Samochód naprawdę robi efekt wow. W zasadzie trudno znaleźć jakąkolwiek wadę. Bardzo serdecznie dziękuję firmie BYD Garcarek Ociąż za udostępnienie mi tego samochodu do recenzji. Przypomnę, że 1 kwietnia startuje salon BYD Garcarek Ociąż. Przyjdź, sprawdź, przekonaj się sam. 1 kwietnia to jak wiadomo prima aprilis, ale informacja jak najbardziej prawdziwa. Salon wtedy zostanie otwarty. Dziękuję za uwagę i do następnego. Cześć.